Cześć, Szymon z tej strony. Witajcie na moim kanale. Witajcie w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki o komiksie pod tytułem Wypadek na polowaniu. Jest to komiks wydany przez wydawnictwo Lost in Time. Ja tę pozycję, ten komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w Bibliotece Głównej. I powiem tak, to jest bardzo, bardzo ciekawa opowieść. Jakbym miał ją określić, tutaj mamy fajny spis treści, do którego momentu mi się podobała, albo od którego momentu mi się podobała, to jest taki punkt graniczny. Czyli zaczynamy od pewnej historii, że pewien chłopak musi trafić pod opiekę niewidomego ojca. Ponieważ jest to, nie wiem, spoiler, a to jest piąta strona komiksu, który ma ze 400. Ponieważ matka nie żyje, tego chłopca, no i musi trafić pod opiekę ojca. Nie zajmował się nim przed laty. Facet jest niewidomy, ma psa i generalnie zabiera go do siebie. Jedną z pierwszych rzeczy, którą chce chłopak się dowiedzieć od swojego ojca, to jak stracił wzrok. No i tam jest, ojciec mu opowiada o tym właśnie wypadku na polowanie. W tle w międzyczasie jest dziwna, dziwna, dziwna historia o pewnym morderstwie, które miało miejsce w okolicy, gdy dwoje bogatych dzieciaków postanowiło poczuć dreszczyk emocji i zabiło kolejną osobę. To jest w tle na razie. Mamy tutaj rozpisaną inscenizację, jak doszło do utraty wzroku przez tego ojca. Jak opowiada o tym wypadku na polowaniu. I sobie żyją. Ojciec z synem. Niewiele mieli ze sobą wspólnego, ale muszą się jakoś dogadywać. Śledzimy tą historię z perspektywy syna, który zauważa, że jak mieszkał ojciec, no co nie musiał zwracać uwagi z uwagi na fakt właśnie ślepoty, że nie potrzebował chociażby ładnych obrazów, no bo to nie miało żadnego znaczenia. I oni sobie tak żyją, rozmawiają. Chłopak jest powoli uczony troszeczkę w muzyce, on generalnie pewne rzeczy poznaje, troszeczkę się kształci, troszeczkę się rozwija, powoli dorasta, wchodzi w okres buntu. I w pewnym momencie okazuje się, że no tutaj jeszcze mam fajny motyw pokazania, jak ćwiczy granie. W pewnym momencie chłopak, już będąc nastolatkiem, wpada, ja bym to określił, w podejrzane towarzystwo, czy takie bardziej standardowe w tamtych czasach, w tamtym miejscu i tak dalej. I zostaje wciągnięty w bardzo niefajną rzecz. A mianowicie zostaje wciągnięty Nazwijmy to ogólnie rzecz biorąc, w jakąś gangsterkę. Ale zanim do tego dojdzie, to tak śledzimy tutaj, oni się rozwijają, dogadują, powiedzmy docierają, ojciec tutaj samochód, tutaj powiedzmy rozwijanie pasji, nie do końca zawsze, nie zawsze udane, ale to jest moment, ten trzeci rozdział, który zmienia wszystko w moim postrzeganiu tego komiksu. I w tym trzecim rozdziale powiem tylko o jednej scenie, która wywróciła całą moją optykę tej historii i zacząłem ją czytać z zapartym tchem. To nie jest to, że do tej pory było bardzo słabo czy coś takiego, nie? Znaczy było tak zwyczajnie, tak się człowiek zastanawiał, do czego to dojdzie, bo tutaj mieliśmy tą relację powoli się tworzącą, ale widać było, że chłopak, że ojciec chciał coś chłopakowi powiedzieć, ale nie udało mu się. I dochodzimy do momentu właśnie to, co mówiłem, że wpadł nasz główny bohater, Charlie, w nie najlepsze towarzystwo. Został wkręcony, jak to często bywa. Zrobimy włam, nikt się nie dowie, nie będzie problemu. No właśnie, nie. Problem był. I problem zaczął się od tego momentu, gdyż został rozpoznany. Ale to nie jest. To nie jest ten moment w tym komiksie, który wszystko mi się wywróciło do góry nogami. Nie, to będzie za chwilę. Nie chcę... To jedno sformułowanie. Ja wam je powiem, bo to jest coś, co powoduje, że wszystko się zmienia. Bo tutaj ojciec namawia naszego bohatera, żeby wsypał, nazwijmy to, kolegów, tych, którzy z nim byli, żeby współpracował z policją. Nie brał to do siebie. I rzuca jednym zdaniem. Musisz pójść na współpracę z policją, Charlie. Nie chcę, żebyś trafił do więzienia tak jak ja. Co? I w momencie, w którym Charlie zrobił co, ja zrobiłem wielkie co i od tego momentu czytałem z zapartym tchem. To, jak jest opisane perypetie ojca głównego bohatera, nazwijmy to, w więzieniu i tego wszystkiego, co z tym się wiąże, są tak kapitalnie zrobione, że ja po prostu wow, ilość emocji, która tam kipi, których wyjaśni, to po prostu wow, czytałem to z zapartym tchem. Nie mogłem się oderwać. I autorzy, nie wiem jakim cudem, nie wiem jakim to się udało osiągnąć, że w pewnym momencie ja się naprawdę, naprawdę zżyłem z tymi bohaterami. I w pewnym momencie były nawet sceny takie, że mi prawie że łezka pociekła.
I wszystko to się tak dziwnie opowiadało. Taka metafizyka, nie chcę wam za dużo powiedzieć, filozofia w to wszystko wkroczyła. Postacie, osoby, które spotkał w tym więzieniu, je relacje. Ja nie chcę za dużo powiedzieć, bo ja powiedziałem tylko wstęp. Ten wstęp jest ważny. Buduje nam narrację, wspiera nas, wskazuje nam, co tu może się dziać. Ale prawdziwa historia jest później. I to właśnie te początkowo rzucone okruchy tak później rezonują, tak później oddziałują, tak później wraca się do tego, co tu było powiedziane na początku. To jest historia może o wybaczeniu, o próbie odkupienia win, może trochę, może o pogodzeniu się, o docieraniu się, o zrozumieniu, o wszystkim. Tyle, ile emocji o tym jednym człowieku w tym tomie się można było dowiedzieć. Ile właśnie takich dodatkowych znaczeń jest, to jestem po prostu naprawdę, naprawdę w szoku. I wiecie, co mnie totalnie rozbroiło na końcu? Jak się okazało, że to jest komiks bazujący na rzeczywistych wydarzeniach. Że część z tych opowieści, część z tych elementów jest prawdziwa, część jest wymysłem autorów, dopowiedzeniem, ale generalnie to nie jest całkowicie fikcyjna opowieść. Wow! Jeśli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach i lubicie nietypowe komiksy, które potrafią wzruszyć, zachęcić, zmobilizować do dyskusji, do zastanowienia się, do sięgnięcia po coś jeszcze, to to jest komiks, który będzie dla Was. Ale nie jest to do końca przyjemna lektura, bo ta lektura jednak w pewnym sensie opowiada o losach człowieka niewidomego, który siedzi w więzieniu. I to jest naprawdę, naprawdę potężna dawka emocji. Ja ze swojej strony polecam. Nie spodziewałem się, że ten komiks tak na mnie zareaguje. Od momentu, w którym wyskoczyło hasło nie chcę, żebyś siedział w więzieniu tak jak ja siedziałem, ja zrobiłem takie wielkie oczy i nie mogłem się oderwać. Bardzo mnie ciekawiło, co dalej, co dalej, co dalej, co dalej. I ja cię... Każdy element, każda nowa postać, która tam się pojawiała, ja nagle... Naprawdę? I później to wszystko... Te postacie są tutaj... Nie, no, komiks czarno-biały, ale one mają tyle odcieni szarości. Tak to się różni. Takie mikrodramaty, które są pokazywane wewnątrz komiksu. Nie mówimy o głównym bohaterze, który tego słucha, który to przeżywa, który nawet na jakieś głupie hasło potrafi zareagować maksymalnie emocjonalnie, tylko postacie tła. Drugi plan, trzeci plan też są kapitalne. Niesamowita lektura. Zdecydowanie zalecam, polecam, żebyście sobie to wypożyczyli, przeczytali. Jest to jeden z tych komiksów, po którym lekturze po prostu nie miałem przez jakiś czas ochoty sięgać po nic kolejnego. Napiszcie mi, czy to znacie. Ja jestem zachwycony tą pozycją, tym komiksem i napiszcie mi, czy znacie ten komiks, czy nie.
Cóż, to by było tyle. Do następnego razu. Cześć!